Formułę zaczynamy od wpisywania znaku równa się. Ten znak równa się mówi Excelowi, że to on będzie wykonywał jakąś operację z wykorzystaniem i według tych parametrów, które my mu podamy, czyli między innymi polecenie. To polecenie możemy sobie wpisać znakiem matematycznym, czyli plusem, minusem, dzieleniem, mnożeniem. Trzeba pamiętać, że mnożenie w Excelu to jest gwiazdka, a możemy też podać polecenie wyrazem, czyli mu napisać suma zamiast plusa. Możemy również krzyżować te polecenia. Możemy wpisać suma w ten sposób, czyli wyrazem powiedzieć mu, co ma zrobić, zamiast dodawać sobie kolejne wartości. Możemy prosić o zaokrąglenia, możemy prosić o maksimum, minimum, czyli tutaj z gotowców możemy korzystać, ale mamy też funkcje, które wyglądają tak. Licz niepuste. I on nam na przykład zliczy wystąpienia, zajęte komórki. Czyli są takie polecenia, które nie odwzorowują bezpośrednio tych działań matematycznych, które my znamy od podstawówki. Ale mamy też coś takiego jak dolar. Ten dolar pojawia się przy adresach i on oznacza blokadę adresu. Chodzi o to, żeby zawsze brana była do obliczeń jedna i ta sama komórka, bez względu na to, w którą stronę będzie kopiowana formuła. A formuła kopiowana w dół na przykład będzie brała sobie dane również w tym samym kierunku, czyli każdy wers będzie nam schodził w dół w ramach uzupełniania tutaj danych. Zaczynamy sobie wpisywać tą formułę, która liczyła nam termin przydatności. Mamy początek naszej formuły, czyli znak równa się. Musimy przesunąć datę, obliczyć sobie datę terminu przydatności za czternaście dni. Więc pokazujemy mu termin dostawy i wpisujemy plus czternaście. I to jest wszystko. Ponieważ Excel widzi, że jednym z argumentów, czyli jedną ze składowych informacji jest data, bo tak sobie określił formatowanie konkretne, dwa miejsca, kropka, dwa miejsca, kropka, cztery miejsca, e, więc dla niego stanowi to datę najprawdopodobniej. E, w związku z czym zaczyna nam liczyć również datami, czyli czternaście dla niego to jest pierwsze miejsce, które zaczyna się przewijać, więc jak dojedzie nam do końca miesiąca, to wtedy zacznie przewijać miesiąc. Jak przekroczy, czyli trzysta sześćdziesiąt pięć dni, to zacznie nam przewijać lata. Jak mamy już tak zbudowaną datę, czyli obliczone od daty dostawy czternaście dni na, na zużycie, klikamy Enter, czyli po stworzeniu formuły Enterem zatwierdzamy tą formułę. Żeby ją skopiować w dół, ten mały zielony kwadrat pozwala nam na bezpośrednie, proste wykonanie kopii w żądanym kierunku. I to dotyczy zarówno tekstu, jak i danych cyfrowych, jak i danych mieszanych. Wszystko, co sobie przesuniemy w dół, to nam się rozciągnie i przejmie dane z lewej strony. Czyli jak zaglądamy w skopiowaną formułę, widzimy D pięć tutaj w pasku formuły.
Mhm.
Jak zajrzymy sobie w kolejną, tak na chybił trafił D siedem plus czternaście, D dziewięć plus czternaście, D i cała reszta powinna się zmieniać, bo musimy iść w dół z formułą i iść w dół z danymi. Działanie użytkownika ma priorytet, czyli jeżeli użytkownik zażyczył sobie tego czternaście, to znaczy, że to jest obligatoryjna wartość, która nie może się zmienić. Ale jest jeszcze coś takiego jak ten dolar i blokada adresu. Jeżeli chcemy skorzystać z informacji, które są już w arkuszu gdzieś ujęte, czyli zakładamy, że mamy z góry określony termin, czyli tutaj mamy termin przydatności określony z góry na powiedzmy dwadzieścia jeden dni, a formuła ma się za nas zaktualizować, zrobić za nas pracę aktualizacji, to musimy ten adres też podać. Kasujemy sobie całą zawartość i zamiast podawać ręcznie termin czternastu dni, bo ten czternastodniowy termin trzeba byłoby w razie konieczności zmieniać ręcznie również w każdej formule, czyli jeżeli coś jest wprowadzone ręcznie, to jej zmiany muszą być ręczne, czyli te czternaście w każdym okienku należałoby zmienić, gdyby gdzieś było czternaście, gdzieś było dwadzieścia trzy, gdzieś było dwadzieścia jeden. Jeżeli zrobimy w ten sposób, że zaczynamy pisać równa się termin dostawy plus ten termin, który znajduje się w komórce K jeden. To on weźmie zawartość komórki K jeden, czyli wpisze nam dwadzieścia jeden w toku liczenia. Klikamy Enter i wychodzi nam dwudziestego siódmego lutego tegoż roku. I tą formułkę też możemy sobie ściągnąć na dół. I ona zawsze będzie miała dwadzieścia jeden. Natomiast takie ustawienie, gdzie my mamy możliwość posiadania ściągawki jakichś informacji w arkuszu, daje nam pewną elastyczność i pewną automatykę pracy, dlatego że pracujemy na adresach. Adresy będą się zmieniały. Jest D cztery, jest K jeden. Tutaj jest D pięć, jest K dwa, czyli idzie w dół z prawej strony również. I z lewej, i z prawej, bo formuła kopiowana jest do dołu. Nam zależy na tym, żeby wszędzie była brana odpowiednia lewa data terminu dostawy i prawy termin zużycia, przydatności do, do zużycia. W związku z czym trzeba tak wykombinować, żeby lewa strona się ruszała, tak jak do tej pory, a prawa zawsze była ta sama. Czyli zawsze, bez względu na kierunek kopiowania, był adres K jeden brany. Jak to zrobić? Wpiszemy sobie formułkę I w tym adresie, który ma się wszędzie powtarzać, najwygodniej, najbardziej oczywiście jest się ustawić między literą a numerem, czyli w naszym dwadzieścia jeden, i nacisnąć klawisz F cztery na klawiaturze. Klawiatura ma górny rządek powtarzalnych klawiszy F jeden, F dwa, F trzy, tak zwanych klawiszy funkcji. Jeden raz, dlatego że klawisz F cztery przy każdym naciśnięciu będzie nam zmieniał rodzaj blokady. Nam zależy na tym, żeby ta blokada adresu była tak zwana pełna, czyli żeby były dwa dolary. Czyli zablokuj możliwość ruchu w pionie i zablokuj możliwość ruchu w poziomie. Czyli na skrzyżowaniu zawsze będzie stało K jeden i ono się nie ma prawa ruszyć. Czwarte kliknięcie F cztery, i to jest fajnie wymyślone, że ta czwórka mówi nam, ile użyć mamy, powoduje zlikwidowanie tej blokady, czyli reset, anulowanie. I tak w kółko możemy sobie cały czas klikać ten klawisz i wybierać odpowiedni rodzaj blokady. Klikamy Enter, zatwierdzamy. I w tym momencie nie mamy wpisanego czternaście ręcznie, tylko mamy to, co znajduje się w komórce K jeden. Kopiujemy sobie elegancko do dołu. Formuły wszystkie nam się przeliczyły i każda formuła będzie miała D coś, czyli D osiem, D dziewięć, D dwanaście, D piętnaście i zawsze będzie dolar K, dolar jeden, czyli zawsze będzie brane dwadzieścia jeden dni. Załóżmy sobie taki prozaiczny przypadek. Dojeżdża do nas, e, tir z surowcami. Okazuje się, że coś z tym transportem było nie tak, ale trzeba go zużyć szybciej, bo ten termin przydatności mu się przez warunki transportu skrócił. W związku z czym, żebyśmy nie musieli tutaj dłubać w tej formule, to robimy prostą rzecz. K jeden zastępujemy nie z dwudziestu jeden, tylko na czternaście. Klikamy Enter. Cała formuła nam się będzie przeliczać samodzielnie, bo liczy się zawartość komórki. Jaka by ta zawartość nie była, to taką ma sobie wziąć. Jeżeli teraz tutaj wymienimy sobie treść na trzydzieści jeden, czyli na cały miesiąc, formuła również nam się przeliczy i już nam z lutego wskoczył marzec i kwiecień. Więc to jest jedna z, e, tych możliwości, które mamy do wyboru. Czyli albo piszemy ręcznie palca, czyli mamy data plus czternaście dni i to czternaście jest obowiązkowe i zawsze będzie czternaście, bo to użytkownik wprowadził, a użytkownik ma zawsze rację. W związku z czym, e, musi tutaj Excel honorować użytkownika. Albo mówimy mu wartość. I tą wartość od razu zaraz po jej pokazaniu F cztery blokujemy. Czyli to są dwie możliwości, żeby sobie wziąć stałą jakąś wartość do wszystkich formuł i żeby te wszystkie formuły się za nas liczyły.